Siema, z tej strony CHEDAR, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać filmik z YouTube'a. Zapraszam wszystkich do oglądania.
And darling, where do we go?
No więc na początku wchodzimy w przeglądarkę, wchodzimy na stronę you download kropka com oraz wchodzimy na YouTube. Wpisujemy nazwę filmu, który chcemy pobrać. W moim przypadku będzie to krótki filmik, żeby za długo to nie trwało. Na przykład ten. Kopiujemy adres tego filmu, zaznaczamy nie jestem robotem i wklejamy tutaj adres. Klikamy download. Trzeba chwileczkę poczekać. Załadowała nam się stronka. Klikamy tutaj download, żeby była najlepsza jakość. Jak widzicie, filmik nam się pobrał. Przerzucamy sobie go na pulpit i zobaczymy, czy wszystko działa. No jak widzicie, wszystko działa. Jeśli wam pomogłem, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie suba i zostawcie komentarz. Siema, do następnego odcinka.